Kierowcy zawodowi. Co się z nami, kurde mole, dzieje? Znaczy, ja wiem, narażę się w pewnej grupie, co to wszystko wie, wszędzie była i tak dalej, ale jak widać, sam do tej grupy zawodowej należę. I dzwoni do mnie dzisiaj żona z zapytaniem, co ona ma zrobić, co ona ma temu klientowi powiedzieć, gdyż przyjechał do nas klient po przyczepę pod mini koparki 2,7 tony DMC Skodą Fabią. Ja rozumiem, to jest da radę. Ona da radę pociągnąć, na pewno będzie super pociągnie, podczas gdy przyczepa z koparką będzie dwa razy cięższa od samochodu. Jasne. Ciągnik siodłowy też jest lżejszy od naczepy sam w sobie. Ale tam jest troszkę inaczej skonstruowane to wszystko, żeby to działało. Ale to był kierowca zawodowy. Ja wam powiem taką rzecz, że o ile z kierowcami kategorii B nie ma takich problemów, bo to są ludzie, którzy zadzwonią, zapytają, mam taki samochód, czy mogę pociągnąć taką przyczepę, czy nie. My odpowiadamy tak albo nie. Jeżeli nie, no to szukamy jakiegoś innego rozwiązania, może na dwa razy, może jakiś transport polecimy kogoś i tak dalej. To nie jest koniec świata. Ale kierowca zawodowy nie, on musi przewieźć sam. I ja nie wiem, jak to działa po prostu, że w pracy, na parkingach to wszyscy mądrzy, a ja przeładowany nie jeżdżę, a busiarze tacy i owacy, a to tamto i owamto. Ale jak przychodzi do prywatnego przejazdu, to Skodą Fabią chce ciągnąć koparkę. Super! Po prostu gościu rozwalił system. Śmiałem się kiedyś z gościa, co chciał golfem lawetę ciągnąć. Ale tutaj to już... Ja nie wiem, czy wy zdajecie sobie sprawę, że wy za to kwity możecie stracić, jak was złapią? I to złapanie to jest najlepszy wypadek, nie? Bo nie życzę wam, żebyście nie wyhamowali i w kogoś walnęli, a nie daj Boże jeszcze kogoś. Bo to jest po prostu dla mnie podobna kategoria myślenia, co pijany kierowca. Ja nie pojadę, ja nie dam rady. Także tego, chciałem po prostu poznać waszą opinię na ten temat, a tak troszkę zmieniając temat, jakbyście chcieli, to mogę nagrać filmik o takim Mercedesie Turismo z kamerami zamiast lusterek, jakbyście byli ciekawi, także dajcie znać w komentarzach i do następnego. Hej!